Przepraszam, przez przypadek dałam jakby koniec nagrywania i muszę od nowa i tak wygląda pierwsze krzesło. Jeny, czemu ja nacisnęłam? Nacisnęłam zły guzik, miałam nacisnąć ten do pauzy, a nacisnęłam ten do koniec nagrywania. Jakby ten, wiecie. No, pomyłki się zdarzają. Po prostu dam to jako część druga składania tych krzeseł. Dobra, pierwsze krzesło mamy i naprawdę to jest proste do składania. Teraz tylko drugie. Drugie krzesło, tym razem pauza mi się udała. Dobra, jest. O, ouch. Jest na pewno? Chyba tak. Stoi? Stoi. Dobra, to idzie tu. Ważne, że stoi. Lecimy z kolejnym. Tak się prezentuje kolejne krzesło. I teraz ostatnie. No i ostatnie krzesło też stoi, ja je postawię tu. Teraz lecimy ze stołem, jeny. I w ogóle to idzie tak na ukos. Ja myślałam, że to będzie tak koło siebie, wiecie, a to idzie tak na ukos. Teraz zauważyłam mój błąd, że najpierw powinno być to. Więc najpierw to. Dobra, i teraz tutaj już powinno to wejść, prawda? Tak, teraz to będzie wchodzić. No, wtedy nie mogło. Jej, mamy stół! Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Jednak dobrze, że mamy tak na ukos, bo tak ładniej to wygląda. Zobaczcie, jak fajnie. Takie piankowe. I w ogóle to jest wszystko łatwe do składania. Najpierw trzeba po prostu wszystko wypchnąć, bo potem to już jest prościzna, bo samemu się rozróżnia co do czego i jak to zrobić. Okej, zostały tutaj takie trzy, nie wiem czemu, ale kwiatek jest skończony. Kładziemy go na stolik, który powinien go trzymać. O. Teraz dajemy tylko stolik. Teraz dajemy tylko krzesełka. No i elegancja Francja. Wszystko się udało. To są części do wyrzucenia. No, a tutaj wszystko się udało. Zobaczcie, jaki piękny efekt końcowy. To się przydaje, tego nigdy nie wyrzucajcie, bo potem nie wiecie, jak to składać. Więc zobaczcie. Stolik lepszy niż na zdjęciu normalnie. Tak to pięknie na żywo wygląda, że będę chyba więcej kupować takich zestawów, bo mi się bardzo to spodobało.
Okej. Chodź. Tutaj sobie na to dam rzeczy do wyrzucenia. Szablony sobie tutaj odłożę. A w tym czasie pobawimy się jeszcze tymi. Pobawimy, bo tutaj nie ma nic takiego do składania albo coś, więc tylko się pobawimy, żeby ta druga część nie była taka nudna, to się tymi pobawimy fajnymi. Nie wiem, czy fajnymi, ale się nimi pobawimy. Transformacja do stolika. Okej. Czemu do stolika? Bo ja wiem, bo to przetestowałam raz i wiem, jakie to straszne. Więc zacznijmy od takiego koloru i się nim pobawimy. Okej, prawie znowu wcisnęłam guzik, wiecie jaki. By była trzecia część. Wow! Jeny! Wow, jeny, jakie to uczucie! Wow! Ale fajne! Jeny, taka chmurka. Naprawdę mogę to dodać do takich antystresowych rzeczy. O jeny, to jest fajne. Takie chmurka. Dodajemy to do antystresowych rzeczy. Stanie się hitem w antystresowych rzeczach. Nieważne. No, ale fajne. Ale jeśli chcecie, to tylko na stole. Tylko na stole, bo inaczej to się źle zakończy. Ja sobie otworzyłam na dywanie i się źle zakończyło. I trochę niebieskiego straciłam. Bo to jest takie, że potrzebujesz na to stół. Nie wiem, jak ja to będę sprzątać. Chyba normalnie. O, to jest fajne. Będę to używać jako antystresowe. Takie fajne do zabawy, tylko w rękę. Takie miłe to jest. <laughs> Takie miłe w dotyku. Dajmy to w jedną kubkę. O, o. To nam spadło. O, wow! Ale to fajne. Mi się to bardzo podoba. Fajne. Fajne dotyku jak chmureczka, więc polecam. To się nazywa Lava Foam. Magiczna masa piaskowa. Nie wiem, czy dobrze przeczytałam. Nie, jestem słaba z angielskiego. <laughs> Przyznaję się. Ale to jest super.
To jest super. Dobra, więc to teraz posprzątamy i powiem wam, czy łatwo, czy niełatwo się to sprząta. Czekajcie. A w ogóle to też jest takie uczucie, że jakby to miało ci rękę pofarbować. To nie farbuje. <laughs> Wiecie, jakbyś takim markerem, że on ci tutaj farbuje. On nie farbuje. <laughs> Dobra, więc sprzątam. Powiem wam tak, że to jest ciężkie do sprzątania, temu tutaj trochę żółtego mi zostało, trochę na podłogę spadło, ale mało. Ciężko to się sprząta, dlatego że ciężko to do pojemnika włożyć. Temu zobaczcie, było tyle, zostało tyle. No dużej różnicy nie ma, aż takiej. Ciężko się zakręca jedną ręką. Dobra. Zakręcone. Więc no. Moje kapy się znalazły w tle XD. Teraz przeteleportujemy się na dywan. Witam na dywanie, gdzie mamy bardzo super coś. Teraz pójdę do siostry i pożyczę od niej lalki Barbie, bo jestem ciekawa, jakby to wyglądało, jakby taka rodzinka tutaj usiadła sobie. Co nie? Dobra, poczekajcie, idę do siostry. Powiedziałam jej, żeby mi dała jakieś małe, więc dała mi jakieś takie lalki. Pamiętam, jak ja jeszcze kiedyś jak byłam mała, takim bawiłam. No, więc dała mi swoje jakieś, powiedziałam małe, bo do tego stolika tylko małe. No, to zobaczmy, jak usiądą. Ej, no taki ciężar wytrzymają te krzesła. One idealnie siedzą. <laughs> Więc... Jeny. Może dam to mojej siostrze? Nie. Oddam jej lalki, ale moje krzesełka i stolik zostawię. Zostawię, bo to jest fajne. To jest ładne. Więc zapraszam do subskrybowania tego kanału z dzwoneczkiem, z tego powodu, że to nie było wcale drogie, z tego powodu, że nie mówiłam wam, ile to kosztowało, ale kosztowało to tylko jeny. Ceny nawet nie można tutaj. 5 zł. Nie widać tutaj za bardzo przez to. O! No tak średnio to wygląda. 5 zł. O! Teraz ok. 5 zł to kosztowało, więc to nie jest drogie, a to jest fajne. To jakieś <laughs> lalki pozują mi tylko tu chałupę. Wynocha. Dobra.
Czekajcie, to krzesło trzeba wzmocnić, bo lalka widocznie za ciężka. Dobra, więc tak się prezentuje kwiatek. Stół z krzesłami i kwiatem na stole oczywiście. To dzisiaj podajemy do jedzenia. I subskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem z tego powodu, że kupię więcej takich rzeczy, a to tylko w Pepco, bo w Pepco jest bardzo tanio, jak widzicie 5 zł to kosztowało. Poszukam więcej takich zestawów podobnych, właśnie piankowych do składania, bo pierwszy raz je kupiłam, dużo razy widziałam i bardzo mi się spodobał. Więc bye!